Hej, ja to Piran. Mam jeden z tych dni, w których nic nie idzie, więc zignorujcie fakt, że już raz nagrałem <laughs> cały unboxing. Spakowałem wszystko tak, jak było, żebyście mieli odpowiednio unboxingowy experience, że tak powiem. Okej, a odezwał się do mnie sklep Toys4Boys, który zaoferował mi bardzo fajny gadżet do testów. Toys4Boys możecie znać, sklep jest z tego co pamiętam już kilka lat na rynku, kilka ładnych lat i specjalizuje się w sprzedaży prezentów, gadżetów, jakichś ciekawych zabawek i generalnie mają też dział survival. A jeśli to Was interesuje, oczywiście wszystkie linki są w opisie. A zachęcam do odwiedzenia. Mają Victorinoxy w niezłych cenach, przynajmniej jeśli dobrze pamiętam ceny Victorinoxów. Okej, sam dostałem od nich fajny gadżet, który szczerze mówiąc widziałem już wcześniej na amerykańskiej stronie YouTube'a i z tego co pamiętam, gdy próbowałem znaleźć je u nas, to mi się nie udało i odpuściłem temat, potem już o nich zapomniałem, a teraz sklep odezwał się do mnie wręcz trafiając w dziesiątkę, że tak powiem. A opakowanie musiało się chyba uszkodzić w transporcie, niemniej jednak sama proca, bo dostałem procę, jest nietknięta. Proca jest bardzo ciekawa, nazywa się The Pocket Shot, Made in America i jak widzicie, jest to taka wariacja. Nie wiem szczerze mówiąc, czy młodsi widzowie będą to kojarzyć, ale przynajmniej u mnie na podwórku, jak zaczynała dojrzewać jarzębina, to robiło się takie strzelawki. Brało się kawałek ucięty butelki, ten przedni, zakładało się balon na szyjkę, wrzucało się jarzębinę, naciągało się i strzelało. To jest dokładnie coś w tym stylu. Natomiast zamiast jarzębiny strzela tym i ma z tego co widziałem na filmikach całkiem niezły power. Widziałem filmik na stronie Toys4Boys, który zresztą też zobaczycie, jak tylko klikniecie oczywiście tam w opisie w link do tej procy. Widziałem na filmiku, jak goście przebijają tym kilka puszek z napojami stojącymi pod rząd, więc no, jest dość konkretnie. Jak widzicie, sama proca składa się z takiego pierścienia plastikowego, na który jest <clears throat> założony, coś mi się dzieje z głosem, jest założony ten gumowy gumowy worek, nazwijmy to. I generalnie wyczaiłem też po tym, jak niby nagrałem ten wcześniejszy unboxing, a tutaj wystarczy wsadzić w drugą stronę tą zakrętkę. Możemy odkręcić ten wewnętrzny pierścień i wymienić sobie ten worek, ten pouch. Nie wiem, który jest który. Jeden z nich jest dużo mocniejszy od drugiego. Na opakowaniu nazywają się Standard Latex Pouch i Pro Pouch. Opakowanie też podpowiada, że ponad 350 FPS-ów potrafi to wyciągnąć. No, jestem w stanie w to uwierzyć z tego, co widziałem. The Pocket Shot is not a toy. No i wykonany w 100% w USA, co jest fajne. Dobra, dostałem też od Toys4Boys jakąś amunicję. Sam też mam jeszcze jakieś kulki, więc gdy przyjdzie co do czego, przetestujemy sobie, jak to działa. Aha, nie pokazałem wam najważniejszego, czyli na czym to polega. Oczywiście bierzemy sobie jeden pocisk. Nie będę strzelał w domu, bo pewnie bym coś popsuł. Natomiast naciągamy tutaj, trzymając za ten pocisk i... Oj, potrąciłem kamerę, ale wiecie, o co chodzi. Teraz wystarczy naciągnąć to dużo, dużo, dużo bardziej i w teorii będziemy w stanie przebić tym przynajmniej puszkę po napojach. Zobaczymy, a co jeszcze. Postaram się w weekend, jeśli nie ten, to w kolejny, nagrać jakiś porządny materiał i powiedzieć wam, co myślę o tej procy, a na pierwszy rzut oka wygląda nieźle. A postaram się też wyczaić, który worek to Pro Pouch, a który worek to ten standard pouch. Wydaje mi się, że czarny to standard, bo jak widzicie, jest wykonany z trochę cieńszego lateksu. To jest na pierwszy rzut oka lateks grubszy. Skoro ta jest w stanie przebić puszkę po napojach, to zastanawiam się, co jest w stanie zrobić ta. No, zobaczymy. A fajna jeszcze sprawa jest taka, że no cóż, nazywa się to pocket shot, czyli gdy zrobimy mniej więcej tak i zakręcimy tutaj, to możemy bez problemu schować sobie taką płaską paczuszkę do kieszeni. Przy okazji ta zakrętka pozwala nam tutaj wsypać trochę amunicji na zapas.
I już możecie zabrać sobie swoją procę gdzieś na spacer. Bardzo fajna rzecz, muszę przyznać. Nie wiem, jak ta guma by się zachowywała, gdybyśmy zaczęli strzelać jakimiś, wiecie, kamieniami znalezionymi przy drodze. Natomiast wydaje mi się, że gdyby nie były ostre, też można by z tego strzelać, więc fajny gadżet, tak, żeby, wiecie, mieć na jakimś wypadzie dla zabicia czasu, czy coś w tym stylu. Dobra, nie rozgaduję się więcej o tej procy. Dziękuję sklepowi Toys4Boys jeszcze raz za podesłanie jej do testów. Pewnie będę miał sporo frajdy. Nie ma nic ciekawego w instrukcji, więc odpuszczę ją sobie. A w tym filmie to by było tyle. Obczajcie linki w opisie. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.